Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony deslod, miło mi was widzieć ponownie na moim kanale z subskrypcją i dzwoneczkiem i łapką w górę, tak aby było nas coraz więcej i oczywiście komentarzami, których jest coraz więcej, bo pod ostatnim odcinkiem z kalendarzem adwentowym naprawdę daliście w palnik i jest was coraz więcej, za co wam bardzo serdecznie dziękuję, a jeżeli ty, drogi widzu, oglądasz to teraz przed świętami, to wszystkiego najlepszego, wszystkiego najlepszego na święta, spokojnych, wesołych świąt, a dzisiaj z dumą przedstawiam wam loficard i Super Electric Breaker. Mamy najnowszy zestaw elektryczny Pokemonów, tak samo jak w wersji angielskiej, jest też w wersji japońskiej. Będziemy dzisiaj otwierać i sprawdzać, co znajduje się w środku. Ale zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie o sklepie loficards, link oczywiście znajdziecie w opisie, tam również znajdziecie kod rabatowy w postaci deslod na trzy procent. Możecie mieć taniej zakupy kart, nie tylko japońskich, też angielskich kart, więc serdecznie was zachęcam do wejścia na sklep, bo w loficard możecie znaleźć również pojedyncze single w wersji angielskiej i japońskiej, które są codziennie sprawdzane z trace printingiem, więc możecie sprawdzić aktualną cenę swoich kart albo zakupić sobie brakujące single. Oprócz tego loficard zapakował mi w piękną kopertę fantastyczne karty Charizarda, które wam zaraz o tutaj pokażę. Karty Charizarda. Dodatkowo jeszcze otrzymałem taką piękną kartę do kolekcji i tu jest zestaw kart, tu jest jeszcze jedna fantastyczna karta i koszulki, w które będziemy pakować nasze karty, tak aby nic im się nie stało. Pamiętajcie o pakowaniu w koszulki, to jest bardzo ważne, żeby wasze karty nie traciły na wartości. A jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej na temat tych Charizardów i jak je zdobyć, bo będą one w giveawayu, to oczywiście zapraszam was na Discorda, link oczywiście w opisie. Tam na Discordzie będę wam podawał informacje, w jaki sposób można zdobyć te fajne Lofi Charizardy, japońskie Lofi Charizardy. O, zobaczcie, one wyglądają w ten sposób, prezentują się bardzo ładnie, są już tutaj schowane, więc nic im się nie stanie i czekałem na właściciela, aby trafić w dobre ręce. A konkursowym konkursem na giveaway Charizarda, aby go otrzymać, będzie trzeba napisać komentarz życzący wesołych świąt loficards. Wybierzemy po prostu jeden lub dwa komentarze, które zgarną po Charizardzie. Ja wam je wyślę. Oczywiście, żeby jeszcze wziąć udział, trzeba mieć subskrypcję tutaj na tym kanale, łapkę w górę pod filmem, no i oczywiście być u mnie na Discordzie, tak abym mógł skontaktować się z osobą wygraną. A oto Charizardy od Lofi, które otrzymałem, aby wam rozdać. Więc moi kochani, słuchajcie, wbijacie na Discorda, tam dowiecie się więcej na temat tego giveawayu i będzie ktoś mógł z was zgarnąć oto właśnie te Charizardy. Dostarczę je wam osobiście, słuchajcie. Także bardzo ważna informacja, na pewno piszcie komentarze tutaj na YouTubie, bo do tego właśnie będzie zmierzał ten konkurs. A tak oto prezentują się moje dwa, dwie pierwsze karty jeszcze przed otwarciem. To już mam dwa dropy, to już jest dobrze, to już jest dobrze. No i tutaj mieliśmy cały taki plik kart, rewersy. Ja to rewersy zaraz schowam w koszuleczki. O, hologram też muszę schować w koszuleczki. Rewers kolejny do koszuleczek. I dużo rewersów. Re Revavroom, mamy trenerkę, kolejny e, fantastyczna karta holo, kolejny rewersik, e, Tingelu, e, Pinsir, bardzo ładny w rewersiku, dużo rewersów, dużo rewersów na start, fajny drop. Słuchajcie, już przed otwarciem mógłbym powiedzieć, tadam, zakończony, zobaczcie, jaki fajny mam drop, nie? Tak niektórzy by pokazali. <laughs> Ale lecimy z otwarciem, a więc przejdziemy tutaj do otwarcia. Sorry, Lofi karteczko, naklejeczko. Musiałem tutaj zerwać ciebie z folii, żeby móc otworzyć nam tutaj cały ten booster. O, pięknie to wygląda. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Dobra, wyciągamy wszystkie. I wyścig, czas start. Sprawdzamy, sprawdzamy otwarcie tutaj tych boosterków. Dowiedziałem się, że tutaj da się tak otwierać w ogóle japońskie, japońskie karty, więc sprawdzamy sobie. E, ile się przekładało? O, chyba jedną, jedną się przekładało, czy dwie się przekładało? Nie pamiętam. Sprawdzimy za chwilkę. Dobra, sprawdzamy, więc mamy na początku nasze myszki. W ogóle chciałem powiedzieć, że w przyszłości... A no tak, bo tu mamy przecież pięć kart, zapomniałem. Zapomniałem, że mamy w japońskich pięć kart. Już myśląc o e, najnowszym zestawie e, Prismatic. Tam będzie dziesięć kart w japońskich i już miałem takie przyzwyczajenie. Dobra, mamy pierwszy E X, pierwszy booster, pierwszy E X. Dobrze się zaczyna. Totalnie, słuchajcie, zapomniałem, że jest pięć, pięć kart, nie? Tak naprawdę, że tu jej szybciej to będzie otwieranko. O, i mamy... Tylko muszę jakoś inaczej otwierać. Chyba jak po staremu muszę otwierać. E, opa, dobra, przekładamy. Góra, góra, nasz Pokemon ten ognisty, bardzo fajnie. I mamy kolejny fantastyczną od razu kartę. Trochę zaspoilerowałem, ja też to widziałem, ale uznajmy, że nie widzieliśmy i w tym momencie mamy dopiero ten drugi drop i jest fantastycznie. Ace Pack trafiony z japońskich kart. Drugi boosterek od razu oddaje fantastyczny design. Na pewno widzicie, ponieważ poprawiam tutaj światło w mieszkanku, żebyście lepiej widzieli karty, które dropię. Jeszcze mam zamiar teraz dokupić drugą kamerkę, żeby podłączyć to do jednej kamerki i szybciej montować filmy, żeby szybciej wam stawiać, żeby były raz lub dwa razy w tygodniu w nowym roku. Jest duży plan, dużo zmian, dużo chęci. Napiszcie w komentarzach, czy ten pomysł wam się podoba, aby było jak najwięcej właśnie filmów na YouTubie. Mam nadzieję, że tak, dlatego też trzymam gorąco kciuki za waszymi komentarzami i waszym feedbackiem, abym wiedział, co jeszcze mogę poprawić. Dobra, wracam do otwierania tyłem, tak żeby nie widzieć, co już mi tutaj wypadnie. I w sposób taki, jak ja otwierałem oczy i tu rozrywałem od tej strony. I żeby tutaj nie wiedzieć, i jedna do przodu, bo tak było lepiej mi. O, pyk. I mamy kolejnego ognistego Pokemona, mamy Togepi, naszego elektrycznego i hologram zwykły. Hologram zwykły cieszy oczywiście oczy, cieszy moje oczy, bo to drop w moją stronę, ale osobiście wolałbym zdobyć lepszy drop. Może jeszcze jakieś S M R wam dołożyć, będę tym szeleścił tymi foliami, pokazywał wam, e, nie wiem, jakieś stukanie paznokciami. Coughing, e, coughing, e, coffee gruz, coffee...
Coś takiego mi się kojarzyło, że ten Pokemon się nazywał, ale zwykłe holo, nikt się z was pewnie nie przejmie. Trzeba otwierać szybciej. W ogóle chciałbym otwierać szybciej boostery, a więc i więcej. Tylko czy nie wiem, czy mój czat się na to zgodzi tutaj. O, tu nie było nic, nawet żadnego holograma. Tak mnie oskamowano. To już trzeba się cieszyć z tych hologramów. O, jaka radość z hologramów. Napiszcie, czy chcielibyście zobaczyć właśnie to wszystko w szybszym trochę tempie. Może bez cięć, może szybciej będę otwierał, przechodził do konkretów. Nie wiem, czy to, czy tak dam radę. Postarałbym się w każdym bądź razie, tak abyśmy mieli kolejny bez hologramu. Ej, tak nie fajniutko, tak nie fajniutko. Także mam nadzieję, że taki pomysł na przyszłe odcinki, na nowy rok, gdzie byłyby dwa razy w tygodniu odcinki. Taki jest plan, dwa razy w ciągu tygodnia odcinek. Eee, mam nadzieję, że udałoby mi się znaleźć tyle materiału, mam nadzieję, że uda mi się kupować więcej, tak aby szybciej otwierać te boosterki. Eee, mam taką nadzieję, manki, bardzo ładnie. I mamy hologram, teraz się cieszmy, bo nie było ostatnio hologramu. Jej! <laughs> Także chciałbym nagrywać je szybciej, montować szybciej, wstawiać więcej, no i jeżeli jest to możliwe, właśnie otwierać wam karty w trochę szybszym tempie, tak abyście wy też czuli tą taką troszeczkę energię w tym odcinku. Ostatnio Pokefanki napisały, że ja w, często na moich filmach wyglądam jak po dwóch energetykach. <laughs> Nie, nie piję energetyków, energetyki są niezdrowe, pamiętajcie. E, natomiast faktycznie energia ode mnie bije, ale chciałbym, żebyście jeszcze bardziej cieszyli się moją energią, jeszcze więcej jej widzieli, jeżeli jeszcze jej nie było za mało, to chciałbym, żeby było jej jeszcze więcej, żeby było tu jeszcze weselej, jeszcze zabawniej. W ogóle bardzo imponują mi filmy zagraniczne, które otwierają bardzo dużą ilość tych e, boksów i dzięki temu e, to też te odcinki wyglądają naprawdę bardzo mocno. O, tu też nic nie było. Ej, słuchajcie, no dajcie łapkę w górę, żeby był lepszy drop, proszę. A co was czeka na nowy rok? Na pewno jeszcze przed nowym, w ogóle przed nowym rokiem jeszcze planuję otworzyć japońską wersję Prismatic. E, tą właśnie nahypowaną wersję ewolucji, gdzie jest pełno Eevee i w ogóle chciałem je otworzyć. W ogóle chciałem kupić dziesięć boksów. Tylko prawdopodobnie będzie problem z dostępnością. Nie wiem dlaczego, za granicą jest ich bardzo dużo, w Polsce już jest problem z dostępnością, tak samo jak samego Prismatic i ceny są bardzo wysokie, co troszeczkę robi dla mnie problem. Surging Sparks jest przepięknym, fantastycznym setem. Bardzo go polubiłem. Chciałbym kupić go znowu też więcej, bo obiecałem wam w ostatnim odcinku, którego jeżeli nie oglądaliście, to znajdziecie go tutaj, że chciałbym zrobić cały master set tego setu. No i niestety, słuchajcie, jest ciężko z dostępnością. Nie wiem, co się ostatnio dzieje, że jest taka, taki brak dostępności, bo przecież nadruk powinien być taki sam jak w poprzednich wersjach, a więc powinien być wystarczający. Eternalus, fajnie, w hologramie. A wychodzi na to, że tych setów jest mniej, przez co ceny są wysokie. W ogóle moglibyśmy o tym, na ten temat podyskutować. Napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście odcinek. Czy chcielibyście, widzowie, odcinek, odcinek, w którym moglibyśmy porozmawiać właśnie na temat przyszłych setów. Taki odcinek mówiący wam troszeczkę o tym, co będzie, co mam w planach. Taki pogadanka, może nie otwarcie kart, ale pogadanka. Zobaczcie, no nic nie leci w tym momencie. Na początku coś poleciało nam, a teraz lipa. Na pewno bardzo ważne dla mnie byłoby, gdybyście dawali mi feedback. On jest bardzo ważny, dlatego zachęcam na Discorda was, zachęcam was do grupy na naszym Facebooku. Jest nas już tam tysiąc sześćset osób.
Naprawdę bardzo szybko się rozwijamy. Jest coraz więcej osób chętnych. Discord też rośnie, no ale mamy małe grono ludzi, którzy sobie rozmawia, ale fajnie jakbyście dołączyli. Będzie nas coraz więcej, będzie nam też... O, hologram. Tapelu, tapelu, coś takiego mi się wydawało, że to się nazywał, więc e, byłoby sympatycznie. Przydadzą mi się osoby, które umieją grać w karty Pokemon, grają na jakichś turniejach, mogłyby mi podpowiedzieć troszeczkę co do tworzenia talii, jak zacząć grać i tak dalej. Jacyś specjaliści od kart japońskich na pewno też się przydadzą, chociaż mam już jednego specjalistę, który naprawdę dużo mi podpowiada, więc, e, ale przyda się jakaś osoba jeszcze, która by też powiedziała coś więcej, gdybym się więcej nauczył. Tauros, e, bardzo ładnie. Więc jeżeli jesteście na moim Discordzie, to bardzo się cieszę, a dla tych, którzy dopiero mają co dołączyć, zapraszam serdecznie i bardzo ładnie nam trafia się pierwszy nasz dropik tak naprawdę. Nasz pierwszy fantastyczny dropik jest. Pięknie. E, Tatsugiri? Chyba tak się nazywa, Tatsugiri, jak dobrze pamiętam. Uczę się tych nazw, uczę się tych nazw, ale dużo jeszcze mi zostało. No jak zauważyliście, ten odcinek też staram się, żeby był trochę już szybszy, żywszy, bardziej energiczny. Znaczy, chyba nigdy nie narzekaliście na brak energii z mojej strony. Dlatego prosiłem was, napiszcie w komentarzach, czy chcielibyście jeszcze taką pogadankowy odcinek, coś więcej na temat info, coś więcej na temat tego, co opłaca się, a co się nie opłaca. Widziałem w ogóle takie kanały zagraniczne typu warto inwestować, nie warto inwestować, będzie dodruk, nie będzie dodruku. Oczywiście takiego czegoś może nie chciałbym zrobić, ale chciałbym opowiedzieć takie moje zdanie na temat tego, co widzę, jak widzę i tak dalej. Może wam się to spodoba. W dodatku wtedy byśmy mieli pewne dwa odcinki w tygodniu, może nawet trzy odcinki w dalszej, dalszej idącym jakimś tamtym. I fantastyczna karta! Zobaczcie, jaki piękny mi się trafił! Piękniutki! Zobaczcie, jaki fajniutki ziomuś! Pięknie, cześć malutki, co tam latasz? Gdzie tam jesteś? On pewnie koło tego Latiosa lata. No i zobaczcie, jesteśmy w połowie naszych boosterków, chyba szybko, chyba szybko nam to poszło. Także bardzo ważne będzie w komentarzach napisanie feedbacku, napiszcie, co chcielibyście jeszcze widzieć. Bardzo ważne byłoby to, słuchajcie, chcę się rozwijać. Na razie wstawiam tylko te karty Pokemon, ale trzeba było może zrobić gry. Czy Pokemon Go jeszcze jest chwytliwe, czy Pokemon T C G, co tu wstawiać, co tu robić, dajcie znać. Chcę się rozwijać, chcę budować ten kanał z wami, chcę, żebyście byli częścią tego kanału. Nie chcę budować tylko, znaczy w ogóle kanał był zbudowany po to, żebym ja sobie mógł otworzyć kartę, a że przy okazji wy oglądacie, no to jest super, to jest wielki sukces. Jak wiecie, przebijaliśmy już ponad tysiąc trzysta subskrypcji, idziemy po dwa tysiące. Chciałbym, żeby równocześnie z tymi dwoma tysiącami rozwijały się też inne sociale. Chciałbym, żebym ja się mógł rozwijać, tak jak Slowking E X w moich rękach właśnie trafiony. Bardzo ładna japońska karta, spójrzcie, jak ona ma bardzo ładny design. Ona ma takie więcej jakby warstw niż angielskie i dużo lepszej są, po prostu japońskie są dużo lepiej um, jakościowe. A więc tak jak wam mówiłem, chciałbym się szybciej rozwijać i więcej, więc chciałbym zachęcić was wszystkich do tego, żebyście komentowali, do tego, żebyście napisali, co uważacie, co waszym zdaniem trzeba poprawić, co waszym zdaniem trzeba dodać, co trzeba, w jakim kierunku trzeba czasami iść tym kanałem, aby było lepiej. Myślę, że przyspieszenie otwierania boosterów jest jednym z lepszych pomysłów na chwilę obecną i mam nadzieję, że się ze mną zgodzicie w tej kwestii, że będziecie też na, na tak zwanym tak, dobry pomysł, Także trzymam za, za to kciuki, że to będzie wam bardziej odpowiadać, że nie chcecie mieć wolnych odcinków, tylko szybkie, dynamiczne, elektryczne, takie pełne energii, jak to mówią, po dwóch, po dwóch, po dwóch właśnie. Oj, nasz kolejny dropik fantastyczny, słonik full arciku, piękny, do mojej kolekcji. A jeżeli ty chcesz mieć to w swojej kolekcji, pamiętaj, wbijaj na loficards, a tam z moim kodem znajdziecie rabat na trzy procent na karty, na wszystkie karty, nie tylko angielskie, ale również japońskie. Zapraszam bardzo serdecznie, a ja trafiam kolejny fantastyczny drop. Oj, moi państwo, teraz zaczyna się sypać drop, teraz zaczyna się sypać drop po tamtej stronie, bo to po lewej stronie, to po lewej stronie to wiadomo, ci nie sypie, to po prawej stronie się sypie, po prawej stronie od mojej prawej ręki najlepszy prawy drop. <laughs> Po tej prawej stronie, bądźcie też po prawej stronie i wybierajcie loficards, tak jak ja wybieram, z kodem rabatowym. Piszcie komentarze, co chcielibyście dodać, zmienić, czy moje propozycje na nowe odcinki się wam podobają. W nowym roku mam dużo propozycji ciekawych, o ile zaakceptujecie i wam będą się oczywiście podobać, bo nie O, cię kręcę, o cię chycę. Wow! No przyznam, że gdyby nie kamera na moich nogach, bo nie mam niestety innego lepszego stojaka, to już bym chyba pobiegł tutaj wokół pokoju. Ja cię! Lofi, jeżeli ty to oglądasz, jeżeli ty to, Lofi, oglądasz, to jest ten booster, który nakleiłaś kartkę, Lofi. Czaisz? Ja! O cię chycę! Dobra, słuchajcie, zbuduję chyba Instagram, na którym zrobię zdjęcie sobie z tą kartą i zacznę robić sobie zdjęcia z kartami. Przysięgam, jakbyście szukali Instagrama, będzie link w opisie. Gdzieś tam go wrzucę. Eee... Dobra, słuchajcie, ja naprawdę mam olbrzymie szczęście. Przecież to jest karta z jakiejś top piątki przynajmniej, jak nie top trójka. Boże, jak ona jest piękna. Ale ja cię chycę. Nie wiem, Lofi, co, je, nie, nie, nie wiem, nie mam pojęcia. Wesołych świąt, dziękuję serdecznie. Uff, przyznam szczerze, że zrobiło się mega gorąco, aż się cały zapociłem normalnie od tego wszystkiego. Taki drop. O kurczę, mam dalej w głowie tylko tamten drop. Ja teraz nie wiem, jak ja mam pracować dalej przy otwarciu kolejnych. Słuchajcie, ja mam myśl o tamtym, ja widzę teraz tylko tamto. Ja cię kręcę. No tu nie ma godpacków, jak w następnych przyszłych setach Prismatic, gdzie można wydropić, wiecie, wszystko w jednym boosterze. Nie ma czegoś takiego, nie było czegoś takiego przez... Były gold pack, gold packi, W sto pięćdziesiątce jedynce, gdzie tam mogliście wypaść wam na przykład cała przemiana Charmander, Charmeleon, Charizard, prawda? Czy tak dalej, ale tutaj takiego czegoś nie ma, a tutaj taki drop, taki fantastyczny drop i kolejna fantastyczna full artowa karta do mojej kolekcji. No przyznam Państwu, naprawdę, naprawdę fantastyczny, fantastyczny boksik mi się trafił. Pamiętajcie, że w loficards możecie właśnie z moim kodem rabatowym kupować sobie taniej, aby mieć więcej za mniej. I wtedy wam się to będzie bardziej opłacać. Jedna karta do przodu, sprawdzamy. Słuchajcie, plany na nowy rok są bardzo duże. Jak widać, jeszcze jest sporo do zrobienia. Sporo do zrobienia. Na kanale chciałbym rozwinąć jakość jeszcze. Wiem, że niektórzy powiedzą, że jakość jest dobra, a no bo chyba jest dobra. Dźwięk chyba też jest dobry, chociaż wiem, że czasami mówię głośniej, czasami ciszej, ale to jest ekscytacja, to nie jest kwestia programów, to można byłoby pewnie edytować jakimś mikserem, mikser kosztuje około tysiąc sześćset złotych, więc moja ekscytacja po prostu jest uzasadniona. Kolejny Hydreigon E X w Terra wersji bardzo ładnie, fantastyczny, naprawdę leci dobrze. Jeszcze by się chyba przydał jeszcze jeden jakiś Hydreigon i właściwie mamy komplecik. No dobra, ostatnie boosterki, ale to nic, widzieliście, że trzeba było poczekać na dobry drop, trzeba było trochę poczekać. Ja wiem, że jeszcze jest sporo do poprawy. Chciałbym na przykład, żeby kamera stała przede mną tu i żebym oglądał tak obraz, żebyście widzieli mnie non-stop na wprost. Chciałbym jeszcze poprawić, żeby moja druga kamera tu się ze sobą zgrywała, bo tak to muszę zgrywać obraz z dwóch kamer, z dwóch mikrofonów, włączyć to. Bardzo dużo mi się schodzi na tym czasu, żeby to wszystko zrobić, słuchajcie. Może jestem po prostu za głupi, ja po prostu nie wiem, jak to zrobić poprawnie. Może ktoś chciałby z was mi podpowiedzieć, jak to lepiej robić, nie wiem, ale ja w każdym razie staram się jak mogę, dlatego teraz wstawiam jeden odcinek chociażby tygodniowo i regularnie go wstawiam, znowu regularnie. Kalendarz adwentowy, zapraszam was bardzo serdecznie, zobaczcie sobie, co wypadło. A tutaj słuchajcie, plany na przyszły rok są naprawdę bardzo duże, naprawdę bardzo duże. Mam nadzieję, że to się wszystko uda, trzymajcie za to kciuki. Chciałbym, żebyście i wy byli ze mną na tym kanale. Co z tego, że ja zyskam sukces, przejdę do przodu, otworzę największy jakiś, otworzę, nie wiem, Shadowless First One Box za pięćdziesiąt tysięcy, jak nie będzie komu tego oglądać. Dlatego wy, widzowie, jesteście bardzo ważni. Napiszcie komentarze, co chcielibyście jeszcze widzieć, jaki content, co poprawić, co zmienić, co dodać. Będzie to na pewno bardzo istotne i bardzo pomocne w tym, abym ja mógł się rozwijać. Bardzo serdecznie chciałbym oczywiście wszystkim wam podziękować za to, że jesteście, za to, że na tym kanale piszecie, komentujecie, stawiacie łapki i jesteście tutaj ze mną na każdym z odcinków. Bardzo serdecznie wam dziękuję, bo naprawdę gdyby nie wy, to nie miałbym po co rozwijać dalej tego kanału, a właśnie chcę go robić dla was, a wy przychodzicie dla mnie i jestem wam za to super bardzo wdzięczny. Moje serdeczne podziękowania dla loficards. Bardzo serdecznie dziękuję ci za tego boksa, bo wybrałaś chyba tak dobry boks, że tam chyba tą złotą ręką na jakieś pałeczki takie tu, tutaj. Więc wybrałaś naprawdę coś fantastycznego. Dzięki tobie zdobyłem niesamowitą kartę, dla którego ktoś, kto nie oglądał, nie pokaże na końcu. Musicie obejrzeć materiał, także zachęcam was bardzo serdecznie, a Watch Time pozwoli mi się też rozwijać, więc nie zapomnijcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, łapkę w górę, tak aby było nas coraz więcej. Wbijajcie do Lofi na sklep. Link oczywiście znajdziecie w opisie, tam również rabat na trzy procent z moim kodem deslod. Zapraszam was bardzo serdecznie na mojego Discorda, na Discordzie możemy sobie porozmawiać. Zapraszam na Instagrama, którego stworzę, więc link powinien znaleźć się pod filmem.
I będę tam wrzucał jakieś materiały, zobaczymy, co musimy też ogarnąć, co i jak, dlatego też piszcie w komentarzach, co chcielibyście, żebym poprawił, co mam zrobić, jak mam to zrobić, co chcielibyście, żeby jeszcze się pojawiało, czy mamy mieć content pogadankowy taki większy, live'y, na pewno. Część z was chciała, żebym zrobił breaki, tylko żeby robić breaki, to potrzebuję widzów, którzy by kupowali boostery, które ja mógłbym otwierać. Yy, więc to jeszcze jest trochę do, do gadania, ale dajcie znać, czy macie na to ochotę. Może macie ochotę, może będziemy robić mniejszą ilość, krótsze live'y, ale będziemy coś robić. Dajcie znać, to jest bardzo ważne, żebyśmy nowy rok zaczęli z jeszcze większą mocą. Bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie wszystkim, życzę wszystkiego najlepszego, wesołych, spokojnych świąt, szczęśliwego nowego roku, kocham was, nie, nie zmieniajcie się, buziaki, trzymajcie się cieplutko, cześć!